Dzień dobry, dzień dobry. Kłaniam się Państwu bardzo, bardzo serdecznie. No i oczywiście, oczywiście na początku bardzo, bardzo dziękuję za szeroki Państwa odzew, a przede wszystkim za faktyczne podjęcie działania polegającego na wypełnieniu ankiety na stronie Sejmu. Szczególnie, szczególna moja wdzięczność, mimo że wymagała ona jednak zalogowania się przez, przez profil gov kropka p l, przez podanie swoich danych i wypełnienie Państwa ankiety na pewno zajęło dość, dość dużo czasu. Jednak okazało się to być koniecznym, niezbędnym, no i pomogło doprowadzić do takiej sytuacji, w której no, my przynajmniej czasowo nie mamy tutaj zagrożenia z zamrożeniem kwoty dotacji. Państwa działanie, to takie wspólne działanie, ta cała sytuacja pokazuje, że właśnie kolektywne, wspólne, konsekwentne, spokojne działanie pozwala dostrzec czy pokazać rządzącym, że liczy się nie wyłącznie głos samorządowców, choć ważny, I, ale nie zawsze jednak ten głos ma na celu działanie wyłącznie dla dobra całej społeczności lokalnej. Czasem wyłącza część z tej społeczności spod szeroko rozumianego tego dobrego interesu społecznego. Wobec tego ten interes społeczny trzeba rządzącym wprost pokazywać, w jaki sposób on powinien być dostrzegany i odbierany. Cieszę się bardzo, że wszystkie dzieci na, nadal nasze są, a to oznacza, że nie ma dzieci równych i równiejszych. Innymi słowy, drodzy Państwo, nie mamy już tego, przynajmniej na razie, przynajmniej na pewno w tym projekcie nie mamy tego, tego zagrożenia. Jest to oczywiście dla nas nauka na przyszłość, że stabilne, spokojne, ale konsekwentne działanie może przynosić właśnie takie oczekiwane rezultaty. Drodzy Państwo, zmiana w projekcie o zmianie ustawy o finansowaniu zadań oświatowych, no bo o nim sobie w tej chwili mówimy, wprowadzona, wprowadzona została, do tej zmiany wprowadzona została autopoprawka, a to też oczywiście zasługuje na, na uwagę i na uznanie, bo autopoprawka, czyli sama siebie poprawiam, bo przecież każdy z nas wie, jak trudno poprawiać własne błędy, jak trudno się przyznać nam do własnego błędu. Kochani, oczekujemy zatem, że teraz już wszyscy, wszyscy już oczekujemy zatem na przyjęcie tej, tej, tej ustawy, tej, tego tej, tego projektu zmiany do ustawy o finansowaniu zadań oświatowych, na przyjęcie tegoż właśnie projektu o zmianie ustawy o finansowaniu zadań oświatowych, to jest druk dwa tysiące pięć. Jest on już w sprawozdaniu, po sprawozdaniu w komisji.
No i obecnie w tym brzmieniu, w jakim jest, przypomnę, że przewiduje dwie bardzo ważne, istotne i oczekiwane zmiany, czyli ta trzecia była tylko nieoczekiwana, nieważna i jakby krzywdząca. Dwie pozostałe są ważne, mianowicie zastrzeżenie warunku wypełnienia systemu informacji oświatowej w roku wpisu do ewidencji, tak? Czyli pamiętacie Państwo to, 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 tę sytuację, że jeżeli ktoś z Państwa w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, no i kolejnych właściwie, gdyby tej zmiany nie było, rozpoczął swoją działalność przed trzydziestego września i uzyskawszy wpis do ewidencji przed trzydziestego września i po piętnastego czerwca, to pozostawałby w kłopocie, bo przepisy nie uniemożliwiały mu niezłożenia informacji z planowaną liczbą uczniów do, piętna-, do systemu informacji oświatowej według stanu na, na piętnastego czerwca, ani według stanu na trzydziestego września. No i jakby taki kłopot powstawał, bo względem tych osób miała być niewypłacana, czy jakby sankcją było, było niewypłacenie dotacji na rok kolejny, czyli na cały kolejny rok kalendarzowy. Czyli w tej chwili, jeśli według tego projektu, jeśli działa, dzień rozpoczęcia działalności jednostki oświatowej dowolnej szkoły czy przedszkola przypada właśnie w okresie od pierwszego stycznia do piętnastego czerwca roku budżetowego, czyli tego, w którym jesteśmy, no to warunek wypełnienia informacji do systemu informacji oświatowej po raz pierwszy będzie miał zastosowanie do dotacji przekazywanej w roku kolejnym. I oczywiście druga kwestia to te, które rozpoczynają działalność w okresie od piętnastego, od szesnastego czerwca do trzydziestego września, no to ten warunek w zakresie dotyczącym przekazania danych według stanu na właśnie na dzień trzydziestego września roku bazowego po raz pierwszy będzie miał zastosowanie do dotacji przekazywanych w kolejnym roku, a na dzień piętnastego czerwca po raz pierwszy będzie miał zastosowanie do dotacji przekazywanych w drugim roku następującym po roku, w którym to przedszkole czy szkoła rozpoczęły działalność. A jeśli rozpoczęły działalność w okresie od pierwszego października do trzydziestego pierwszego grudnia roku budżetowego, no to ten warunek po raz pierwszy będzie miał zastosowanie do dotacji przekazywanych w drugim roku następującym po roku, w którym przedszkole czy szkoła rozpoczęła swoją działalność. A zatem tutaj no, naprawiono tak naprawdę tę pomyłkę, czyli tę lukę, czy właściwie ten błąd, taki lapsus ustawodawczy. No i przywrócono jakby ten stan poprzedni, czyli składamy wniosek z planowaną liczbą uczniów do trzydziestego września roku poprzedzającego roku udzielenia dotacji.
S I O w, dany, w tym roku, w którym rozpoczynamy działalność, nie wypełniamy ani piętnastego czerwca, ani trzydziestego września i dotacje na tej podstawie w kolejnym roku otrzymujemy. Przypominam, projekt nadal, ale, ale miejmy nadzieję, że w tej chwili projekt pozytywnie przejdzie swoją ścieżkę legislacyjną aż do podpisu prezydenta. Dobrze, druga kwestia w tym projekcie, też bardzo ważna niezwykle dla tych z Państwa, którzy prowadzicie szkoły, to doprecyzowanie, czy można powiedzieć uregulowanie, czy wskazanie wprost kompetencji dla starosty, dla starostwa właściwie, do wypłacenia, czy dla powiatów właściwie, do wypłacenia dotacji za tak zwany efekt dla szkół dla dorosłych, z czym wobec zmienionego brzmienia przepisu był oczywiście problem i pozostały na tym tle wątpliwości. To jest wprowadzany przepis artykułu sto czterdzieści pięć k ustawy zmienianej, czyli chodzi o zaległe dotacje, które zgodnie z ogólnymi zasadami powinny być wypłacone po dniu pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na uczniów i słuchaczy związanych z uzyskaniem odpowiednio świadectwa dojrzałości, dyplomu zawodowego, certyfikatu kwalifikacji zawodowej, z kwalifikacji wyodrębnionej w zawodzie, w zakresie której kształcenie było prowadzone w branżowej szkole właśnie drugiego stopnia albo certyfikatu kwalifikacji zawodowej w zakresie danej kwalifikacji uzyskanego po zakończeniu kwalifikacyjnego kursu zawodowego i prowadzeniem kwalifikacyjnych kursów zawodowych, czyli tak zwana dotacja za efekt, do której prawo powstało przed dniem wejścia w życie ustawy. Niewypłacone do dnia wejścia w życie niniejszej ustawy powinny być przekazane jednorazowo w terminie trzydziestu dni od dnia wejścia tej ustawy, która jest procedowana. Wobec tego miejmy nadzieję, że jak najszybciej ta ustawa zostanie przeprocedowana i ci z Państwa, którzy nie otrzymali tej kwoty dotacji za efekt, bo nie wszyscy nie otrzymali, otrzymają ją w miarę możliwości jak najszybciej, bo Państwo przecież kredytowaliście naukę, na naukę tych uczniów. Dobrze. I teraz dla porządku oczywiście już na, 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 podsumowując można powiedzieć, przed wprowadzeniem, czy jakby przed przekazaniem Państwu też kilku informacji, dzisiaj będzie dla szkoły o rozliczeniu dotacji na kształcenie specjalne, chciałabym Państwu powiedzieć i kilka ogólnych elementów, ale jeszcze dla porządku podsumowując, druk dwadzieścia pięćdziesiąt siedem nie ma już, w druku dwadzieścia pięćdziesiąt siedem nie ma już treści artykułu sto czterdzieści pięć L, on został sobie usunięty. Polecam Państwu zresztą zapoznanie się z przebiegiem tego procesu legislacyjnego dotychczas. Na w szczególności polecam Państwa uwadze opinię do tego projektu. Przeczytajcie Państwo sobie również te, no po prostu popatrzcie sobie, przeczytajcie. Ciekawa jestem Państwa wniosków.
Ciekawa jestem Państwa opinii. Podzielcie się Państwo proszę tutaj pod postem, jak Państwo się zapoznacie z tymi opiniami. Chętna jestem do dyskusji na ten temat. Dobrze. Wobec tego można powiedzieć trochę pożar zażegnany dzięki wspólnemu działaniu, dzięki. I dziękuję bardzo O Z N P i dziękuję Piotrze Jastrzębski, bo tutaj działałeś bardzo mocno. Dziękuję serdecznie Państwu wszystkim, bo to tak naprawdę to takie duże grupowe działanie, wiecie, ile tam jest tych ankiet wypełnionych. Wow, szok. Po prostu to jest, to jest powód do dumy. Bardzo, bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję.